No i witam Was w kolejnym dniu, kolejnym odcinku. Dzisiaj to już akurat trwa, słuchajcie, pakowanie i ruszamy z powrotem do Krakowa, gdzie musimy załatwić parę spraw, spotkać się z pewnymi instytucjami w sprawach bieżących, jak wiecie. A następnie, słuchajcie, będziemy działać w poszukiwaniu kolejnego miejsca do nagrania. Możemy, albo jeszcze nie zdradzam, zobaczymy, co tam dzień przyniesie. No i słuchajcie, ja już w Krakowie, powiem Wam szczerze, że już żałuję jednej rzeczy, której nie wziąłem, mianowicie klima. Uff, masakra, ale to dobrze, pogoda się zmienia na lepsze, więc jest git. A zobaczcie, co ja tutaj mam. To jest nowa stacja ALLPOWERS, w sensie nie nowa, która dopiero wyszła, ale nowa, którą otrzymałem ja, a którą za chwileczkę, jak pojedziemy z Borysem w jakieś zaciszne miejsce, to Wam przedstawię, jak działa, jak wygląda. Tak byście mieli pogląd oprócz tej wcześniejszej, którą widzieliście, to teraz również na ciut większej, gdyby ktoś tak jak ja potrzebował nieco więcej mocy do użytkowania. No i słuchajcie, tak jak wspominałem, jesteśmy w rejonie, albo i nie wspominałem, w rejonie Przylasku Rusieckiego. Dla niektórych z Małopolski znany rejon, dla tych, którzy nie byli, to warty odwiedzenia, słuchajcie. Ale po co my tu jesteśmy w zasadzie? No z dwóch powodów. Pierwszy, żeby Bory mógł sobie spokojnie polatać. Choć z tym spokojnie to tutaj różnie bywa, bo jednak ludzi troszeczkę gdzieś tam jest. Zresztą nie ma się co dziwić, słuchajcie, pogoda jest przepiękna. A drugi powód, dla którego tu jesteśmy, to unboxing, słuchajcie, stacji R1500 od ALLPOWERS oczywiście. Także zobaczymy, robimy unboxing. Otwieramy opakowanie. Pierwszy raz, jak widzicie, wszystko pozamykane. Także nie wiem, czego się spodziewać w środku. No ale zobaczymy, co tam ciekawego jest. Co prawda nie doszedł do mnie jeszcze panel, ale to możliwe, że on przyjdzie po prostu jutro, pojutrze albo gdzieś w takim rejonie. No i dobra. Po otwarciu opakowania pokazuje nam się oczywiście opakowanie z przewodami, właściwie z przewodem 220, przynajmniej tak to było w stacji R600. Sprawdźmy to jeszcze. Tak, mamy przewód do ładowania 220. Wtyczka taka prawie jak od zasilacza od komputera. To sobie na razie odłożymy na bok. Kolejnymi rzeczami są tak. Zestaw dokumentów, różnego rodzaju instrukcje obsługi i inne, a także możliwość pobrania aplikacji do tego urządzenia. No, to sobie również odkładamy na bok, bo ja osobiście już znam, a Wy jak zdobędziecie ten sprzęt, no to na pewno poznacie. Kolejny to jest również jakaś informacja, ale nas to informacje mało interesują. Zdejmujemy pokrywę.
z opakowania. Słuchajcie, ale to jest jeszcze większa, jeszcze inna stacja niż ta, która miała być początkowo, bo ja byłem przekonany, że to będzie taka stacja jak u Janka. Poczekajcie, wyciągnę, widzimy się za chwilkę. No i proszę bardzo, stacja, ja może odsłonię. Stacja, moi drodzy, wygląda w ten sposób. Ciut większa niż ta Jankowa, nie powiem. <laughs> I mamy tak, fajnie na gumę zamykane 4 wejścia 220. Wejście zapalniczkowe. Oczywiście USB na 18 W i USB-C na 100 W, słuchajcie, 100 W. No i co, zobaczymy po włączeniu, czy mamy ją naładowaną może. I tak, stacja w tym momencie jest podłączona i naładowana na 77%. W tym stanie, czyli bez używania, ale na włączonym trybie, będzie chodziła 10 dni. Za chwileczkę spróbujemy zrobić test. Testem będzie na ten moment telefon, komputer, słuchajcie, i lodówka, bo tego jestem bardzo ciekawy, jak będzie ciągnęło to moją lodóweczkę. Także zobaczymy, co tam ciekawego się kryje i jakie możliwości to urządzenie ma. No ja już wiem na pewno, że ma <laughs> przynajmniej 2 razy, 3 razy praktycznie większe niż te R600, którą posiadam już na ten moment. No i tutaj oprócz tego oczywiście możecie zwrócić uwagę, jest możliwość ładowania. Jest możliwość ładowania telefonu poprzez, wiecie, dotyk. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa. Tuż obok znajduje się klapka, którą po otwarciu mamy wejście na dwa kable, dwa przewody. I to są bodajże przewody od panelu, tak mi się przynajmniej wydaje. Zresztą tu mamy informację. Aha, nie mamy informacji. Od panelu, którego ja na ten moment jeszcze nie posiadam. <laughs> I z drugiej strony powinno być drugie wejście. Jest. I tu mamy ładowanie 220, ładowanie, tu jest ładowanie z panelu plus z kabla, który też nie doszedł, widzę, do mnie, z ładowarki samochodowej. No i reset bezpiecznika, gdyby coś się podziało. Na ten moment mogę Wam już powiedzieć, że jest to mega opcja, jeśli chodzi o sprzęt taki przenośny powerbank z możliwością przetwornicy, czyli 220 V, przepraszam. Więc jeśli ktoś tak gdzieś podróżuje, a martwi się o to, czy aby mu prądu wystarczy na te wszystkie wyjazdy, kempingi i tym podobne rzeczy, no to jest to mega opcja, no bo no nie ukrywajmy, jak zaczniemy kupować akumulatory, do tego przetwornice, do tego panele i wszystko po kolei, to tak naprawdę zamkniemy się w tej samej cenie, jaką oferuje nam ALLPOWERS. Poniżej odcinku w opisie będzie znajdował się link, a także kod rabatowy udzielający Państwu 10% rabatu. Także ja serdecznie polecam, jeśli ktoś się jest na etapie zastanawiania nad tym, czy to kupić.
A na ten moment zabieram się za test. No i na pierwszy start ląduje laptop. Laptop już podłączony do przewodu. Teraz pozostaje nam, słuchajcie, podłączyć go do urządzenia. Wkładamy wtyczkę i uruchamiamy przetwornicę. Albo może jeszcze zanim włożymy, pierw uruchomimy przetwornicę. OK. Niech ona się załączy. Ona działa od razu, ale ja zawsze wolę dać temu sprzętowi, wiecie, bez obciążenia na początek możliwość zadziałania w ten sposób. No i dobra, po podłączeniu wychodzi nam, że 38 W, 24 i spada. Tak? Będzie jeszcze niżej? Nie. Zatrzymuje się na 24 i w ten sposób na tym poziomie może spokojnie to chodzić cały dzień. Aczkolwiek wydaje mi się, że to i tak jest troszeczkę zaniżone, bo laptop wiele nie bierze i spokojnie podejrzewam, by mogło chodzić dużo, dużo dłużej. No, ale na ten moment, jak widzicie, laptop na spokojnie może chodzić calutki dzień na ładowaniu, chociaż wiadomo, laptop tam się ładuje, nie wiem, 2 godzinki może maksymalnie i jest pełen. Teraz sprawdzimy telefon. Telefon akurat rozładowany, więc będzie bardzo rzetelnie. Oczywiście telefon mógłbym podłączyć bezpośrednio tutaj na 18 W, ale sprawdźmy to na 220 na początku. Zobaczymy, jak wygląda zużycie. Ok, i podłączamy do telefonu. Czy ładuje? Tak jest. Uruchomiło się ładowanie. Szybkie ładowanie 58%, 47 minut do pełnego naładowania. A jak to wygląda na wyświetlaczu? No nijak. Praktycznie urządzenie tego nie zauważyło, czyli tak się spodziewałem. Podobnie będzie z laptopem, że tak naprawdę no, zużycie będzie na tyle niskie, że nie będzie kłopotu. Także telefon się ładuje, a teraz zobaczymy na bardziej obciążeniowym urządzeniu, czyli na lodówce. Nie mam ze sobą klimatyzatora i bardzo żałuję, pozdrawiam również firmę Yolco, ale niestety nie wziąłem go ze sobą, nie spodziewałem się, że będą taka pogoda. No ale to dobrze, trudno. Mamy wiatraczek, damy radę, słuchajcie, właściwie będziemy go dopiero mieli. Ja biorę urządzenie, podłączam lodówkę. Lodówkę, jak wiecie albo nie wiecie, ja mam lodówkę 220, także nie jest to żadna kempingowa lodówka, tylko taka zwykła, mała hotelowa lodóweczka. I właśnie na niej jestem ciekawy, jak to urządzenie będzie chodziło, no i czy będzie chłodziło. Tak jak już wspomniałem, od razu przepraszam za bałagan, spróbuję go jak najmniej pokazać. Ja korzystam z lodówki takiej, jak tu widzicie. Jest to lodówka 240, 220, 240 i zobaczymy po podłączeniu, jak będzie wyglądało zużycie. Ona jest teraz wystudzona, a właściwie, no tak, wystudzona, także ona nie ma tutaj żadnego chłodzenia ani nic. I zobaczymy po prostu, W jakim czasie będzie zużywała ten akumulator, czyli tak naprawdę w najgorszym momencie jej, czyli w momencie schładzania. I tu możemy zobaczyć, że bezpośrednio po podłączeniu wychodzi 42 W, 17 godzin. Także no bomba, słuchajcie. Jedziecie i bez problemu możecie sobie całą lodówkę ogarnąć. Oprócz lodówki za chwileczkę zobaczymy również tej samej firmy, której mam lodówkę, mam również piekarnik. I zobaczymy, jak piekarnik będzie sobie radził z tym urządzeniem. Co ciekawego Wam jeszcze mogę powiedzieć, słuchajcie. No w tym momencie pokazuje 18 godzin i 38 W. Czyli te lodówki tak naprawdę hotelowe wcale nie są najgorsze, tym bardziej, że ona jest rozkręcona, z tego co pamiętam, na maksymalne chłodzenie, bo miałem ją schłodzić w domu, później miałem ją jakby, wiecie, włączać, wyłączać, włączać, wyłączać w momencie, gdyby zaczynała tracić zimno. Także no już mi się to podoba, słuchajcie, bo troszeczkę mi zależało pod kątem tej lodówki. A teraz oprócz lodówki podłączymy jeszcze piekarnik. Znaczy lodówkę odłączymy, żeby było rzetelnie. I podłączymy na jego miejsce, słuchajcie, piekarnik. A piekarnik, jak wiecie, no lubi sobie zjeść troszeczkę prądu. W tym momencie jeszcze nie, ale włączmy jakieś takie przykładowe. Czekajcie, zobaczę, czy nic w nim nie ma na pewno. Nie, piekarnik wydaje się być puściuteńki, żeby nie było tam, że coś wpadło, jakieś paprochy. Więc piekarnik ustawiam na moc 230. Zresztą pokażę Wam. Jest bałagan straszny, wybaczcie, no ale tak się tu żyje. <laughs> Czyli mam na 230 ustawiony i do tego rozkręcimy go powiedzmy na 5 minut. I co się w tym momencie dzieje? Słuchajcie. No w tym momencie to poleciało 784 W i 58 minut. No ale nie ma się co dziwić, bo tak jak mówię, piekarnik to piekarnik, swoje żre. Niemniej jednak co do piekarnika, to muszę wam powiedzieć, że też on sprawdza się, bo tak naprawdę momentalnie tam się robi temperatura, którą oczekujemy, a tym samym tak naprawdę momentalnie mamy gotowy posiłek, więc nikt nie będzie przez godzinę, no chyba że będziecie piekli jakieś ciasta, chleby, tudzież tym podobne. Mnie jednak, jak już wspominałem, bardziej interesuje lodówka. Lodówka przy włączeniu pokazuje nam 259 W, czyli w momencie, gdy ten kompresor się załącza, zobaczymy, jak to będzie pokazywało z biegiem czasu. Powinno to nam troszeczkę schodzić, a ja wrzucę w tym czasie również napój jakiś do środka i zobaczymy, w jakim czasie on będzie schłodzony. Znaczy ja zobaczę, a Wam przekażę. A test wykonam na tym niezdrowym ustrojstwie. Nawet zaparowany jest, specjalnie nie przepłukiwałem go góra dół, żebyście zobaczyli, że no jest ciepluteńkie. Wrzucamy go do lodówki i zobaczymy, po jakim czasie będzie można się tego napić. I po załączeniu kompresora pokazuje nam, że lodówka pobiera 39 W. Czy dużo, czy mało, sami ocencie, tym bardziej, że jest to lodówka 240. No mi się wydaje, że niewiele, jeśli chodzi o lodówki. Porównywalnie bym powiedział nawet do tych kempingowych, no tyle tylko, że przetwornica, no ona swoje bierze i nie możemy tego zrobić na 12. Ale przyjdzie taki dzień, gdzie i Łukasz będzie miał lodówkę kempingową. Mamy godzinę 16:28.
Zobaczymy tak za jakieś 20-30 minut, czy napój będzie już zimny. A gdy lodówka będzie nam się schładzała, my zobaczymy, bo ja akurat mam panel jeden, co prawda jest to mały panel od stacji R600, ale zobaczymy, jak na nim będzie ewentualnie chłodzenie wyglądało i czy to znaczy wróć chłodzenie. Zobaczymy, jak będzie na nim ładowanie wyglądało i czy w ogóle będzie zdawało egzamin. A panel po rozłożeniu wygląda w ten sposób. Co prawda na ten moment jeszcze go nie podłączałem, czekam aż lodóweczka się schłodzi i wtedy zobaczymy, jak będzie wyglądało, o ile słońca nam wystarczy. Ładowanie go po prostu w momencie nasłonecznionego dnia. Ja już też tak wymyśliłem patent, że będzie można sobie elegancko położyć to na szybie i wtedy dzięki temu będziemy łapali całe słoneczko, bo jak widzieliście przed chwileczką być może na instrukcji obsługi, panel musi być pod takim kątem, aby bezpośrednio w niego słońce uderzało, a nie tak jak na przykład mam na dachu, gdzie leży równiuteńko w kierunku nieba. Także idealnie w momencie, gdy się go da tutaj na szybę, powinien zbierać nam całe słoneczko. No i tak jak Państwu wspominałem, ja dałem panel na szybę, podłączyłem do urządzenia i zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda ze strony technicznej. Po podłączeniu do urządzenia widzimy ładowanie, kręci się kółeczko. Oprócz tego podawane jest w tym momencie 42 W. Przy 41 W, też dwóch, o, tak skacze, praktycznie pobiera tyle, ile daje słoneczko, więc no co Wam powiem. <laughs> Można powiedzieć, że lodówka ze słońca. Główną specyfikację urządzenia możecie zobaczyć sobie również tutaj na nalepce. Także kto ma ochotę bardziej się zapoznać, proponuję zapauzować, przeczytać i wszelkie informacje jak moc i tak dalej są tutaj przedstawione. A ja, moi drodzy, korzystając z okazji wolnej chwili, pokażę Wam tutaj plażyczkę. Czy plażyczkę, to są bardziej miejsca, słuchajcie, do wędkowania, bo tutaj akurat po tej stronie kąpać się nie wolno. Kąpielisko jest na innym zbiorniku, bo cały Przylasek Rusiecki to jest skład kilku zbiorników wodnych. Kurczę, żebym tylko nie spadł, bo łydki, powiem Wam, po górach, no bolą. Woda, jak widzicie, można powiedzieć, że czysta. Ja nie mogę odżałować, że nie zabrałem wykrywacza, bo no nie wziąłem, nie pomyślałem, mój błąd. Aż głupio, nie? Poszukiwacz i nie wziął wykrywacza. No ale cóż, tak czasem się zdarza, kiedyś tu wrócimy. O, jakie piękne, nie wiem czy widać na kamerze, raczej pewnie nie, ale piękne, duże okonie sobie tutaj pływają. Także tak wygląda dla miłośników wędkowania. Śmiało można wpadać, wykupywać oczywiście zezwolenie, no i grasować z wędkami, słuchajcie. A ja wracam, bo korzystając też z tej okazji, której mam chwilę czasu, w końcu zjem jakiś posiłek, no i co wiedzie, słuchajcie, bigos mamusi oczywiście. Także ja przygotowywuję bigosik. No, a w międzyczasie moja lodóweczka się tu pięknie chłodzi, stacja się ładuje.
No jest 32 wejściowego i 42 na wyjściu, czyli no tak można powiedzieć, że w sumie na jedno prawie wychodzi, ale na ten moment jest cały czas 74%, więc nic nie ubyło, a to chyba dobry znak. Możecie się zastanawiać, jaką jeszcze ma ukrytą zaletę ALLPOWERS. Albowiem, słuchajcie, no bo w sumie przy tak idealnym urządzeniu nie chwalę go dlatego, że dostałem, tylko dlatego, że naprawdę jest porządnym sprzętem i to przetestowałem ja na poprzedniej stacji, przetestował i testuje na okrągło Janek i wiele osób potwierdza to, że naprawdę ALLPOWERS robi robotę i to nie są wyrzucone pieniądze w błoto. Ale tak śmieszkując troszeczkę, można wykorzystać również karton, słuchajcie, jako stoliczek, na którym to też przygotuję za chwileczkę bigos. Coś, czego jestem mega szczęśliwy, czyli to, że nie muszę, wiecie, jeść na siłę całego słoiczka, tylko teraz, gdy już mam tą stację, gdy mam swój panel, śmiało mogę sobie wziąć, mieć uruchomioną cały czas lodówkę, cały czas mieć ją zimną i móc sobie schować takie na przykład posiłki do lodówki, bo do tego momentu miałem raczej tak, że co otworzyłem, musiałem od razu zjeść, no żeby się nie zepsuło, wiadomo. No a w tym momencie doszliśmy, tu jest inna kola akurat, ale w tym momencie doszliśmy do momentu, w którym panel podaje 55 W, a prądu pobieramy 45 W, że jesteśmy, można powiedzieć, samowystarczalni. Ja korzystając z okazji podłączyłem jeszcze kabel USB, którym to też ładuję, słuchajcie, lampkę tutaj, a drugim, bo nie wiem jakie jest wejście, ale chyba na C, podłączę lampkę, którą mam tutaj. Ta lampka jest swoją drogą fajna, pomysłowa sprawa z Action. I można sobie nią, wiadomo, w różne strony manewrować. Ma 3 tryby, <laughs> także spoko. Co myślicie? Napiszcie mi w komentarzu. Ja jeszcze oczywiście nie kończę całej prezentacji, bo jestem ciekaw, jak to dalej będzie szło. W tym momencie z 74 spadło nam na 73, czyli jakieś tam minimalne zużycie jednak jest. No ale to w momencie, gdy podłączyłem jeszcze kabel USB. No i ja Wam powiem w tym momencie, ja testowałem tą R600 stację i jak wiecie, no ona w pełni dla mnie zdawała egzamin, chociaż była ciut za mała. Ta 1500, R1500, no to ta stacja R1500 to już jest urządzenie, które wraz z moim zestawem akumulatorów plus panelem na dachu, plus panelem, które ma to urządzenie, no da mi pełen komfort i spokój. Słuchajcie, spokój, którego ja potrzebowałem, czyli taki, że naprawdę tego prądu nie zabraknie. W momencie, gdy jeszcze dojdzie do mnie kabel, za pomocą którego będę miał możliwość ładowania tej stacji z zapalniczki samochodowej, no to już będzie wtedy deluxe komfort, słuchajcie. Więc ja w tym momencie nie przedłużam, biorę się za robienie bigosiku i widzimy się za chwilkę. Ja właśnie otrzymałem informację, że drugą paczką przyszedł panel, także za chwileczkę będę ruszał, wyłapywać gdzieś tam kuriera. Właściwie przyszedł, dopiero przyjdzie panel. Dostałem SMS-a, także o, miałem wam pokazać, bigosik się przygotowywuje, ładnie podgrzewa. Oczywiście mama nie zawiodła jak zawsze, przepyszny bigosik. Pozdrawiamy mamę, Borys sobie chilluje.
Tam Państwo też na jakimś takim pikniku są. No a my za chwileczkę piknik nasz kończymy, no bo jedziemy po panel i dalsze prezentacje w zasadzie będą praktycznie bez zmian, bo panel, który dojdzie, <laughs> jest praktycznie takim samym panelem jak ten. Jest nieco tylko większy, także nic więcej się w tym wszystkim nie zmieni. Ja na ten moment już mogę Wam powiedzieć i polecić w pełni, a jak wiecie, bo już wspominałem, byle czego polecał nie będę, jeśli nie sprawdzę urządzenia, nie będę pewny tego, jak ono działa, to go nie polecę. ALLPOWERS zrobiliśmy unboxing, ja już go polecam. Mimo wszystko to dlatego, że wiem, jak on działa, bo już go widziałem u Janka z kanału Żyj z Pasji. Tak samo testowałem stację R600 i jestem z niej piekielnie zadowolony. Nieco większa była mi potrzebna, dlatego jest teraz ta, ale i tak na jakieś tam mniejsze zapotrzebowanie ludzi ona spokojnie wystarczy. Jak jedziemy gdzieś tam na 2-3 dni na jakiś podnamiot czy coś takiego, na spokojnie Wam wystarczy. Ja myślę raczej o podróżach dłuższych, więc potrzebowałem czegoś większego. No i tak, moi drodzy, bigosik przygotowany, ja przy moim terenowym stoliczku tymczasowym, słuchajcie, sobie go szybko zjem. Ruszamy na polowanie za panem kurierem. Mam nadzieję, że światło jakoś bardzo wam nie oczernia, że tak to nazwę. Na polowanie z panem kurierem, żeby go złapać, wziąć od niego ten sprzęt, który pozostał. No a potem zobaczymy, co przyniesie jeszcze dzień. Tak czy siak, ja Wam dziękuję, że jesteście. Poniżej pamiętajcie, gdybyście zdecydowali się na stację ALLPOWERS, poniżej macie kod rabatowy 10%. Kod jest bez zmian, jest to skarb. Słuchajcie, także łatwy do zapamiętania po mojej nazwie. Ja Was serdecznie zachęcam do tego i innych sprzętów z firmy ALLPOWERS. A gdybyście mieli jakieś pytania, jakieś takie, wiecie, dokładniejsze co do tego urządzenia, śmiało piszcie albo na priv zwrotnaskarb@gmail.com, albo w komentarzach. Ja staram się na bieżąco wszystkim odpowiadać, ewentualnie jeśli nie będę wiedział, wystąpię do firmy dla Was z zapytaniem. No ale tak jak mówię, na ten moment ja w pełni polecam to urządzenie, bo no słuchajcie, robi robotę. Jedziecie gdziekolwiek, bierzecie takie coś, wiele miejsca to nie zajmuje, wrzucacie i macie z głowy, słuchajcie, nie martwicie się o to, że wam się rozładują telefony, że nie będziecie mieli dostępu do komputera, szczególnie ci, którzy gdzieś tam pracują zdalnie. Nie mają tego kłopotu, on znika. I teraz w oczy rzuciła mi się jeszcze jedna rzecz działająca na plus dla firmy ALLPOWERS i ich panela. Panela. Słuchajcie, mamy tutaj podgląd na mój panel z dachu. I on w tym momencie podaje 4 W. Ale wiadomo, słońce już jest tam z tyłu. A teraz w momencie, gdy mamy możliwość działania w ten sposób, czyli przekładania tego panelu, tak naprawdę to jest taka po prostu walizeczka, którą możemy przekładać sobie z miejsca na miejsce, czyli wszędzie tam, gdzie jest słoneczko.
I w tym momencie, słuchajcie, podaje ono, czekajcie, oj, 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 spadnę. W tym momencie podaje on 37 W, więc już widzicie, jaki jest komfort tego, że no nie musicie tak jak z autem przestawiać samochód ze słońca na słońce, tylko tak naprawdę stawiacie sobie tą stację, stawiacie ten panel na słoneczku, wy sobie obok siedzicie, jeśli potrzebujecie prądu, przedłużacz podpinacie i problem z głowy, nie? Także naprawdę mega, mega, mega urządzenie i uważam, że to jest taki must have każdego podróżnika, który gdzieś tam podróżuje, a korzysta ze sprzętu elektrycznego. No bo wiadomo, jak ktoś tam jedzie i jedynie książka i lampka, no to baterie mu wystarczą. Ale jeśli ktoś tam korzysta właśnie, czy pracuje zdalnie, czy coś w tym stylu, no to to urządzenie to jest taki naprawdę must have dla każdego podróżnika, gdzieś tam osoby, która właśnie jeździ gdzieś na ciężarówkach, nie ciężarówkach. No bo słuchajcie, no komfort posiadania prądu, nieskończonego niemalże. Także no bajka. A ja, tak jak wcześniej wspominałem, ruszam na polowanie za panem kurierem. No i jak możecie zobaczyć, karton z panelem już jest. Także ja wracam na jakąś spokojną miejscówkę, żeby Borys mógł sobie dalej spokojnie hasać. I tam otwieramy karton, zobaczymy, co tam się kryje. No i kochani, miejscówka strzał w dziesiątkę. Znaleziona przez przypadek. Zobaczcie, w jakim pięknym miejscu. Tu mamy most. Tu o, jeszcze światła nie zgasiłem. Zobaczcie na to. Co prawda nocować tu raczej nie będę, bo pewnie pojadę tam do znajomego pod blok. Aczkolwiek kto wie, kto wie. No zobaczymy, jak się wszystko rozlokuje. No ale nieważne, słuchajcie, ja w tym czasie biorę, otwieram paczkę i zaraz zobaczymy, co tam się kryje w niej w środku. No, a ja kosa w łapę i otwieram opakowanie. A w opakowaniu na pierwszy rzut oka niemalże identyczny, słuchajcie, panel, a właściwie torba. On ma możliwość, wiadomo, wzięcia go w rączkę i spacerowania sobie, gdzie tam chcemy iść. Ale to nie wszystko na pewno. Zobaczymy, jakie przewody kryje. Już widać troszeczkę bardziej porządnie zrobiona torba, chociaż i tamtej nie można nic zarzucić. I najważniejsze, czy jest kabel, który ja tak bardzo... Nie. To nie ten. No i chyba nie dostałem tego kabla, który tak <laughs> naprawdę najbardziej potrzebuję. Dostałem kable do ładowania. Ajajaj, no. Chyba że to da radę jakoś, ale chyba raczej, albo i nie, nie wiem. No nic, coś pokombinuję, bo zależało mi na przewodzie, którym będę mógł ładować tą stację z zapalniczki. No ale to nic. Jak się nie udało, to się uda może następnym razem coś przykombinować, słuchajcie, z tym. Ale jeszcze tak patrzę, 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 no nie. Raczej nie. Za to dostałem kabel, którym mogę ładować panel chyba. Tak? Tak. Panel z panelu solarnego. Znaczy nie panel, tylko wróć. Akumulatory z panelu solarnego. Też się może przydać. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj w zestawie zestaw jakichś przejściówek.
Kabel L do ładowania akumulatora z panelu bezpośrednio, czyli podpinamy do panelu, a klemami, czy tymi zaciskami łapiemy, słuchajcie, akumulator. Również kabel do panelu i do połączenia właśnie z tymi końcówkami. No i oczywiście kabel bezpośrednio z panelu do urządzenia ALLPOWERS. Rozłożymy to, zobaczymy, oczywiście słońce już zaszło, ale rozłożymy, zobaczymy, czym się mniej więcej to różni. No kochani, różni się. <laughs> Tamten od małej stacji R600 no składa się z dwóch części, a tu tych części mamy aż cztery. Metoda działania jest ta sama, więc nie będę już tego omawiał, by wam głowy nie zawracać. A wy napiszcie w komentarzach, jak oceniacie tę stację ALLPOWERS, czy by się wam przydała taka stacja, tudzież czy może planujecie zakup takiejże stacji. A ja w tym czasie to będę sobie ładnie pakował, słuchajcie, i przygotowywał się być może do live'a jakiegoś. No zobaczymy. W sumie może mi się włączył za chwilę. Kto był na live'ie, pozdrawiam. Całą resztę również pozdrawiam. Zapraszam na kolejne. I tak jak mówię, poniżej w filmie będzie link do urządzenia stacji ALLPOWERS wraz z tym właśnie panelem, zestawami kabli, przejściówek i wszystkich innych rzeczy, które niebywale Wam się przydadzą na wszystkich podróżach, w które być może się wybieracie. A jak wiemy, moda do kempingu wraca, co mnie cholernie cieszy, bo ludzie może przestaną, oczywiście nie zniechęcam, ale przestaną oprócz jeżdżenia do drogich hoteli korzystać z tego, co daje nam matka natura. A no zobaczcie. Powiedzcie mi, czy nie jesteście w stanie odpocząć w takich pięknych okolicznościach przyrody, słuchajcie. Prawda, trochę betonowo? No nie, Borys? Ale no i tak jest pięknie. Nie wiem tylko jak z komarami później. <laughs> No i słuchajcie, prawie bym wyrzucił karton. Właściwie przygotował go do wyrzucenia. A tu się okazuje, że tu <laughs> jeszcze jest ukryta jakaś paczuszka. I pytanie, to jest paczuszka z dokumentami, czy może z tym kabelkiem, o który tak bardzo prosiłem? No zobaczymy, zobaczymy. Otwieramy na żywo, słuchajcie. Co prawda ciężko mi się operuje. O, to chowamy, będziecie krzyczeć. Ciężko mi się operuje jedną ręką, ale dobry rzeźnik da radę. I coś tam jest takiego jakby kablowego. Dobra, no nic. Otworzę i się widzimy.
No i jest.
Kochane ALLPOWERS, dziękuję Wam pięknie. Słuchajcie, no i o ten przewód mi najbardziej chodziło, czyli wejście zapalniczka plus możliwość ładowania właśnie urządzenia. No coś pięknego, bo na tym urządzeniu naprawdę najmocniej mi zależało. Sami wiecie na pewno dlaczego ja nie mam jakby połączonych akumulatorów z alternatorem, w związku z czym no potrzebowałem czegoś, czym mógłbym ładować tą stację w trakcie jazdy. A teraz już tego problemu nie mam, plus jeszcze ten panel.
Czego więcej chcieć? Ja Was serdecznie pozdrawiam. A tymczasem ja przygotowuję stanowisko do zrobienia live'a. Także ja Wam serdecznie dziękuję, bo pewnie na dzisiaj to już będzie wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Jeśli to nie będzie koniec odcinka, no to do zobaczenia za chwilę, a jeśli koniec odcinka, to życzę Wam miłego dnia, pozdrówcie bliskich, zostawcie łapki. Jak macie pytania co do stacji, tudzież mnie osobiście, to albo na maila zwrotnaskarb@gmail.com, albo w komentarzu. Pozdrawiam, piąteczka, cześć!